Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się na terenie Zakładu Doświadczalnego Oceny Odmian w Śremie Wójtostwie. Jest to jednostka należąca do sieci Centralnego Ośrodka Badań Roślin Uprawnych w Słupi Wielkiej. Znajdujemy się na terenie Zakładu Doświadczalnego Śrem Wójtostwo. Powierzchnia naszego zakładu wynosi trzysta osiemdziesiąt osiem hektarów. Z tego ponad sto hektarów jest w płodozmianie badawczo-doświadczalnym. Prowadzimy dwie gałęzie naszej działalności, działalność produkcyjną oraz działalność badawczo-doświadczalną. Jeżeli chodzi o działalność produkcyjną, to głównymi naszymi uprawami jest pszenica ozima, jęczmień ozimy, kukurydza oraz rzepak ozimy. Również uprawiamy rośliny bobowate. Jeżeli chodzi teraz o działalność badawczo-doświadczalną, to prowadzimy w naszym zakładzie badania w zakresie wartości gospodarczej odmian. Prowadzimy badania na zbożach ozimych i jarych, na rzepaku ozimym, kukurydzy, burakach oraz roślinach bobowatych. Kolejnymi naszymi badaniami są to badania odrębności wyrównania i trwałości, czyli badania O W T, które prowadzimy w zakresie roślin ozdobnych, zarówno w polu, jak i pod osłonami. Prowadzimy również badania w zakresie fizjologii roślin. Są to badania w zakresie odporności zbóż na porastanie, odporności na, jon, na jony glinu oraz zimotr-, mrozoodporność w komorach niskich temperatur. Oprócz tego od dwa tysiące szóstego roku nasz zakład jest odpowiedzialny za koordynację porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego w Wielkopolsce. W ramach tego programu prowadzimy w całej Wielkopolsce doświadczenia. Na podstawie tych doświadczeń prowadzona, na podstawie tych doświadczeń robimy listę odmian zalecanych do uprawy na terenie Wielkopolski, którą <laughs> promujemy z różnymi instytucjami, na przykład z Wielkopolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Poznaniu. Właśnie efektem takiej, elementem takiej promocji będą dni soi i kukurydzy, które odbędą się u nas dziewiętnastego sierpnia, na które Państwa serdecznie zapraszam.
Dzień Soi i Kukurydzy będzie podzielony na dwie części, część wykładową oraz część polową. Na części polowej będzie możliwość zwiedzania poletek z soją oraz z kukurydzą. W części polowej również będą zaprezentowane pokazy maszyn i dronów.
Dzień dobry, znajdujemy się na doświadczeniu coboru z soją w Zakładzie Doświadczalnym Śrem Wójtostwo. Doświadczenia ze soją prowadzimy już od dwa tysiące trzynastego roku, gdzie badanych było zaledwie osiem odmian. Obecnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku badamy już pięćdziesiąt dziewięć odmian. Jest to doświadczenie łączone, w skład którego wchodzą, y, doświ-, y, odmiany z Krajowego Rejestru, odmiany z wspólnotowego, y, katalogu odmian roślin uprawnych oraz odmiany jeszcze niezarejestrowane. Obecnie w Krajowym Rejestrze mamy zarejestrowanych w Polsce trzydzieści dwie odmiany. Ze względu na różne terminy dojrzewania soja została pogrupowana według wczesności, według metodyki Coboru. Grupa zero są to odmiany bardzo wczesne i wczesne, grupa pierwsza średnio wczesne i średnio późne, grupa druga późne, grupa trzecia bardzo późne. Nasza stacja jest jednostką koordynującą P D O na terenie Wielkopolski. Y, mamy listę zaleconych odmian na teren Wielkopolski i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na tej liście znajduje się osiem odmian. Jest to odmiana Abelina, E S Komandor, Sirelia, Viola, Marika, Akardia, Albiensis i Kofu. Są to w większości odmiany zarejestrowane w Polsce lub pochodzące z katalogu europejskiego. Podczas Dni Pola omówione zostaną szczegółowo na poletkach odmiany soi różnych hodowli.